System Eureca jest rozwiązaniem kontrolingowym wspomagającym w procesach planowania, budżetowania, analiz, raportowania i wizualizacji danych, a także ewidencji danych. Główny tryb pracy jest to tryb pracy desktop, czyli aplikacja instalowana na komputerze kontrolera czy też analityka finansowego. W tej oto prezentacji pokażę, w jaki sposób można system pracować w obszarze planowania, budżetowania, analiz i wizualizacji danych. Zacznę od analiz wielowymiarowych. W systemie Eureca do analiz wielowymiarowych kontroler finansowy ma trzy moduły. Analizy przestawne O W C, analizy przestawne i analizy ad hoc. Rozpocznijmy analizę od prezentacji od analiz przestawnych O W C. Bardzo nam znany interfejs Excela, Excelopodobny. Tak wygląda tabela, tak wygląda diagram przestawny. Bardzo ciekawą funkcjonalnością jest to, że możemy przygotować własne wizualizacje. Czyli w tym oto przypadku widzę moje miesiące i odchylenia. Pozytywne zaznaczone są w sposób zielony, negatywne w sposób czerwony. Mogę w szybki sposób pokazać tak zwane multiwykresy, czyli zobaczyć w danym dziale, jak wyglądają odchylenia w podziale na koszty rodzajowe. To, co jest istotne, spójrzmy, że te wykresy mają różną skalę, więc ja mogę tą skalę bardzo szybko wyrównać. Po to, aby spojrzeć, że problem mam na przykład w delegacjach w dziale handlowym. A zatem przejdźmy do kolejnej analizy delegacje w dziale handlowym. Zagłębiamy się w kolejną analizę. Analiza odchyleń, plan i wykonanie z komentarzem. Proszę spojrzeć, że w tej oto analizie mam delegację w podziale na miesiące, plan, wykonanie i to, co bardzo istotne, komentarz. Komentarz zarówno do budżetu, jak i możliwość wyświetlenia komentarza również do odchyleń. W poprzedniej analizie widziałem, że największy problem mam z delegacjami konkretnie w marcu. Zobaczmy, co się wykonało. Faktycznie koszty przewyższyły plan i to w sposób znaczący. Na co te koszty były planowane? Na wywiady u klientów, jakie są plany w nowym roku. Natomiast spójrzmy, że bez komentarza zupełnie byśmy nie wiedzieli, co się wydarzyło. Otóż dana osoba odpowiedzialna za to działanie w lutym miała złamaną nogę i w marcu nadrabia zaległości. Więc to, co tutaj jest bardzo ciekawe, to po pierwsze możliwość formatowania warunkowego na wykresach, żeby zobaczyć, gdzie mamy problem. Możliwość multiwykresów, żeby móc te informacje ściaśnić na jednym ekranie i możliwość przejścia do analizy nie tylko danych liczbowych, ale również do komentarzy, do budżetu, do planu, do odchylenia. Drugie narzędzie, czyli analizy przestawne.
To jest narzędzie, które umożliwia w sposób również tabelaryczny, czyli za pomocą tabeli przestawnej, jak i za pomocą diagramu przedstawiać różne informacje, które mamy zgromadzone w kostkach. To, co akurat tutaj jest niezwykle istotne, to to, że podczas takiej analizy możemy wyświetlić wyłącznie wybrane dane na wykresie. Czyli chcielibyśmy zobaczyć, jak się sprzedaje blacha w podziale na nasze tygodnie, jak się sprzedaje dachówka, dible i porównać tak naprawdę sprzedaż jednego produktu z drugim produktem. Więc bardzo interaktywne wykresy. Trzecim narzędziem do analiz wielowymiarowych dostępnych tutaj w aplikacji desktopowej są analizy ad hoc. Jeżeli chcielibyśmy w sposób tabelaryczny przedstawić dane i połączyć dane z wielu różnych źródeł, czyli z wielu różnych kostek, tak jak w moim przykładzie mamy dane dotyczące sprzedaży według kanału sprzedaży i dotyczące kosztów zespołu handlowego, koszty rodzajowe, mogę przygotować taką analizę tabelaryczną, zakładki, które pobierają nam dane dotyczące sprzedaży i kosztów rodzajowych, są ukryte, ponieważ chcę pracować na samym raporcie. I to, co jedynie mogę zrobić, to zmienić w tym przypadku raport, pokazać, pokaż mi te dane za lipiec dwa tysiące dziesiąty. Jednym przyciskiem myszy mogę ten raport odświeżyć. Mogę dać dostęp do takiego raportu za pomocą e, raportowania Excel różnym menadżerom, albo mogę to przenieść do Excela i po prostu wysłać taki raport w pliku Excelowym, zmieniając w parametrach nie tylko miesiące, tak jak w moim przypadku, ale również w parametrach mogę mieć M P K, koszty rodzajowe, handlowców, oddziały. Zatem w części analitycznej kontroler finansowy ma dostęp do analiz O W C, do analiz przestawnych, w których możemy zintegrować zaznaczanie w tabeli i wyświetlanie na diagramie i w takiej postaci tabelarycznej. Jakie ciekawe funkcjonalności daje moduł budżetowy? Dla kontrolera bardzo ważne jest to, że w budżetowaniu możemy odzwierciedlić cały model budżetowy. Serdecznie zapraszam do zapoznania się z pełną prezentacją systemu. Natomiast w tej króciutkiej prezentacji pokażę tylko kilka wybranych funkcjonalności. Po pierwsze jest tak, że mamy tutaj cały model budżetowy, czyli pewne założenia dotyczące kluczy alokacyjnych, założenia dotyczące różnych wskaźników typu inflacja, kursy walut, ceny surowca, budżety zarówno przychodowe, jak budżety kosztowe i struktury wynikowe, typu, typu rachunek wyników, różnego rodzaju wskaźniki, bilans, cash flow, rachunek marż pokrycia. Bardzo ciekawe jest to, że budżety w systemie Eureca tworzone są również w sposób wielowymiarowy. Czyli w moim przykładzie, jeżeli jestem na budżecie kosztów ogółem, które planuję w podziale na M P K i koszty rodzajowe, mogę rozwinąć każdy dział i zobaczyć poszczególne tutaj koszty. Niezwykle ciekawą funkcjonalnością jest możliwość planowania od dołu do góry, z planowaniem od dołu do góry.
I połączenie tych dwóch metod. Wyobraźmy sobie, że chcemy, aby nam szefowie zespołów zaplanowali koszty w swoich działach. Generujemy dla nich formularze, mogą być dostępne albo w przeglądarce, albo w Excelu. Niezwykle ciekawą funkcjonalnością jest to, że właśnie one są dostępne w Excelu, czyli w narzędziu, które jest znane przez naszych menadżerów. Generujemy takie formularze w sposób seryjny. Następnie dajemy dostęp naszym menadżerom. Menadżer widzi Excela, ale w menu Excela ma dostępną funkcję Eureca i chociażby przycisk pobierz dane z bazy. To, co jest bardzo istotne, to to, że nie ma czegoś takiego jak ręczne tworzenie plików Excelowych. Nie ma czegoś takiego jak sklejanie. W tym momencie autoryzował się dany użytkownik, pobrał dane, które wcześniej wprowadził. Dane zarówno liczbowe, jak i proszę spojrzeć dane z komentarzami, które wcześniej widzieliśmy. Jeżeli na etapie planowania ktoś wprowadzi tutaj jakieś dane i chciałby jeszcze przed zapisem zobaczyć dane zagregowane, proszę spojrzeć, jest taka możliwość, akceptuje te dane, wybiera Eureca, zapisz dane do bazy i ta zmiana, którą wprowadziłem, od razu jest zapisana do systemu Eureca. Czyli możliwość planowania od dołu do góry w interfejsie, który jest znany wszystkim menadżerom. Natomiast to, co jest bardzo istotne, możliwość powiązania planowania właśnie od dołu do góry z planowaniem top-down. Wyobraźmy sobie, że nasi menadżerowie zaplanowali i rocznie widzimy, że zaplanowali kwotę siedemdziesiąt dziewięć milionów. Jest to kwota za duża. Chcielibyśmy zmieścić się w budżecie siedemdziesiąt pięć milionów. Więc bardzo szybko jesteśmy w stanie wywołać funkcję planowania top-down, wprowadzić, dajmy na to, w wersji trzeciej kwotę siedemdziesiąt pięć milionów albo siedemdziesiąt cztery miliony. Proszę spojrzeć, jeszcze raz wprowadzamy siedemdziesiąt cztery miliony na cały rok w trzeciej wersji, na cały budżet kosztów ogółem. System zapyta mnie, czy od razu rozbić tą kwotę na miesiące i jak głęboko w mojej strukturze chcę dokonać tej alokacji. Wybrany budżet, wszystkie budżety podrzędne z możliwością wykluczenia, czyli dajmy na to, wykluczamy z takiego planowania zarząd. Przechodzimy dalej. System teraz pyta, jaką metodą alokacji chcemy te dane rozrzucić. Wybierzmy proporcjonalnie do innej wersji, na przykład do tej przygotowanej przez naszych menadżerów, albo możemy proporcjonalnie do wykonania z wybranego okresu, choćby po to, żeby wykorzystać naszą sezonowość. I system bardzo szybko rozbija kwotę siedemdziesięciu czterech milionów. Proszę spojrzeć po strukturze M P K-ów, kosztów rodzajowych i po miesiącach. Możemy szybko zapisać tę wersję budżetu i we wszystkich naszych analizach, dashboardach, raportach możemy już prezentować wersję pierwszą w porównaniu do wersji trzeciej. Zmieńmy tutaj bardzo szyb-, szybko układ i spójrzmy, czy faktycznie ta zmiana nastąpiła. Mamy wersję pierwszą, wersję trzecią.
W pierwszej wersji mieliśmy siedemdziesiąt dziewięć milionów, w drugiej mamy siedemdziesiąt cztery miliony. Oczywiście rozbite na miesiące, rozbite na M P K, na koszty rodzajowe. Zobaczmy, czy, czy to rozbicie widzimy. Jak najbardziej podział na konkretne wersje, które powstały według miesięcy. Kolejną bardzo ciekawą funkcjonalnością jest to, że jeżeli chcemy stworzyć kolejną wersję budżetu, to również to możemy zrobić. Spojrz-, proszę spojrzeć, jak łatwo. Czyli mamy wersję na przykład pesymistyczną i chcemy przygotować ją w oparciu o wersję pierwszą i niech to będzie, że korygujemy wersję pierwszą o dany wskaźnik, o wskaźnik zero przecinek osiem. Dodajemy i kolejna wersja powstaje nie poprzez korektę top-down i alokację według planu czy wykonania, ale poprzez, y, wprowadzanie współczynnika, że ta wersja to jest zero przecinek osiem wersji pierwszej albo konkretnie wersji innej. Bardzo ciekawe funkcjonalności zatem na etapie planowania, budżetowania, jak i później na etapie analiz wielowymiarowych, raportowania i wizualizacji danych.